Siemanko, z tej strony ChadPlayer i mamy tutaj teraz gameplay z multiplayera w Call of Duty Ghost. Mam tutaj już drugą rangę, zagrałem przed chwilą pierwszy mecz i pomyślałem, a czemu by nie nagramy sobie pierwszy filmik z multi. Tak tylko, żeby zaprezentować, jak to wszystko wygląda. Na razie nawet nie mam żadnej stworzonej klasy, bo mnie na nic nie stać. Muszę dopiero nazbierać tych Ghost Points całych, czy jak to się tam nazywa, żeby móc kupić perki, dodatki do broni i tak dalej, więc tutaj mamy tylko typowo. Więc zapraszam. Mały loading. Mamy jakiś średniowieczny zamek, nie wiem co to tutaj, jakieś ruiny zamku. Tej mapy chyba nawet nigdy nie widziałem w żadnym wcześniejszym gameplayu.
Team deathmatch.
Team Deathmatch.
Time to work, Ghost Squad.
No, nie mam zielonego pojęcia, gdzie mam iść. <laughs> Więc idziemy na próbę tak jakby. Czy tu się ktoś pojawi z przodu? Cała moja drużyna udała się całkowicie gdzie indziej, nie wiem. Aha, dobra, super, pierwsza śmierć. Więc dobrze, w dobrą stronę poszedłem.
We're in the lead.
Wow, dorwałem gościa. Okej. Co to tutaj jest? To jest Odyn? To jest chyba Odyn. Ale tematycznie nam się zgrało, no. Dobra, nikogo nie mogę znaleźć jak na razie. Tu widzę jakichś moich zawodników. O, tutaj ktoś mi mignął przez chwilę. Dobra. I ostrzał od razu. Nie, no przejdź! Kurwa!
Friendly SATCOM
Musiałem się zatkać w tym głupim płocie, ja pierdolę, no. Gościa miałem od razu za plecami. Nikt nie uruchamia żadnego UAV ani nic w tym stylu, więc nie mam zielonego pojęcia, gdzie są inni przeciwnicy. O, tutaj teraz widać kogoś na mapie. No i się zgubili. Chyba na górze ktoś jest. Dobra, jest headshot. O Jezus, gościu był nade mną, no. Akurat wychodził tutaj do góry, dlatego go nie szło dojrzeć. No nie idzie nam to zbyt pięknie, jak na początek.
Dobra. Ta broń przypomina PP90 trochę z MW3. Ja pierdolę, skąd... Oj, tam gościu się kitrał gdzieś za murem. A słyszałem kogoś przy sobie właśnie, to był ten po lewej. No, tu mam jakieś wyjście do góry. Gościu się zespawnował. Ale miał pecha. Takiego spawna dostać na sam początek. No, a tutaj wszystko jest dopiero jeszcze do szlifowania. Na pewno będą błędy na samym początku. Tak cud, że jeszcze żadnego hakera nie ma. Czytałem w wiadomości, że już pojawili się hakerzy jeszcze przed samą premierą.
SATCOM uplink enabled. Friendly SATCOM active.
A, i tutaj ktoś mi go zabił. Tam ktoś jest przede mną? I kolejny zawodnik. Co tu się dzieje? Gdzie on był? O Boże! Ale ma miejscówkę. Jak na razie moja drużyna wygrywa, więc nie jest źle.
Enemy SATCOM spotted.
Co tu się dzieje? Chciałbym wiedzieć, gdzie jest ten budynek, w którym ten gość non stop się... Kurwa, no! Masakra, nie wiem, czy to było od razu po spawnie. No, ajajajajaj, a było tak blisko, asysta. Z tego wyszła jedynie.
Friendly SATCOM active.
No tutaj gościu jakieś cuda próbował stworzyć, wyjść za mapę chyba. Kurwa, no to jest niesamowite, po prostu niesamowite, żeby tak ginąć od... Cały czas w plecy, kurwa. No i tutaj się mnie gościu powinien już spodziewać. Ktoś za mną chyba? No tutaj mnie uratowali. Nie powiem. Podejdzie czy nie? Nie no, za daleko jak na SMG.
Ja pierdolę, ale się tam... Och. Niesamowite, no. Tutaj gościu tym razem miał pecha. Oj, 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 oj. No i już mam ujemne ratio.
SATCOM spotted.
Kurwa mać, kurwa mać. Nic. Nie zdążyłem się schować, no. Nie wiem, gdzie ich się spodziewać, no nie ma żadnego UAV. To nie jest tak jak granie w Black Ops, gdzie UAV lata non-stop praktycznie.
Friendly SATCOM active.
Ale to może... Wow, gość miał killstreaka. IMS. Ale wygrywamy. Ja pierdolę, no. Gdzieś tędy może? No i od tyłu, oczywiście, cóż by nie. Przejdź. Wow, ale mi wleciał teraz pod lufę.
SATCOM ready.
O, mamy Satcoma.
Friendly SATCOM active.
Więc to jest nasze UAV teraz.
Friendly SATCOM active.
Tylko że te akurat działają tak, że musi być ich kilka, żeby działało to tak jak należy.
Friendly SATCOM active.
Co się dzieje? Się przestraszyłem, kurwa. Dobra, jest mój.
SATCOM uplink enabled.
Gdzieś z tej strony.
Enemy SATCOM spotted.
Przeciwnicy też mają teraz Satcoma. To już nie jest UAV, teraz już jest Satcom.
Guard dog ready.
O, mam pieska. Akurat na 2 kile przed końcem się pojawił piesek. Gdzie jesteś, Riley? Aj, nawet go nie użyłem niestety. Ale wygraliśmy, więc to było moja druga gra w Multi Ghost. Nic cudownego, no ale tak to wygląda. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, to proszę zostawcie lajka, komentujcie i tak dalej. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmikach z Multi i z singla. Tymczasem, pa pa!